A nikogo nie uratuje.
No. Kurwa, naprawdę.
Akali nas wydupcyła. Oj Wojtek.
No i nie w tym kierunku.
Nie tutaj. A jak biegnie, jak szybki. Nie no idź! Czemu podeszłeś? Uciekaj, cofnij! <laughs> Nie mogę z nim.
Gdzie ona jest?
Uciekła, nie!
Tam.
Akali nas zaraz zabije.
Zaraz mnie zabije. Zaraz mnie zabije.
No tak, nie podchodź do tego, nie podchodź do tej chmury. Już widzę, jakiego korcisz. <laughs> No musi. No.
Ja to farmiam na ten.
On bije. To jest walka.
Mamy go.
Mamy go, Kuba.
Tu jest walka.
Nie wiem, nie wiem. W sumie tak wygląda każda gierka.
Sywir, co robiłaś tam?
Dobra, patrzcie, patrzcie.
Blue.
Widzicie tego Branda? Widzicie tego Branda? Widzicie tego Branda?
No dobra.
Patrzcie, patrzcie.
Widzę, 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 widzę.
No patrzymy, patrzymy.
Wow! Kurwa!
Akurat już nie trafił na...
Dajcie jednego.
Dzięki.
Kurwa. Give one. Chodź tu.
Kurwa,
Chodź tu, wracaj.
Ten jest upośledzony.
który to pinguje?
Kupsko, sranie, gówienko. Mam.
Ale wiem, ale wiem, że już bym nie wrócił do
Ale kradzież. Najlepszy dżungler.
Najlepszy złodziej.
Najlep...
Polski.
Dobra, w sumie masz rację. Najlepszy... Proszę pomocy.
Idziemy tam, bus.
Dobrze. Zabiła go Zeri.
Kurwa, nie udało się.
Co zrobi Shen?
Nie wiem. A co mogę zrobić?
Też nie wiem. Najlepiej zabić.
Chciałeś to, kurwa?
Jaki gamer!
No. A to jest plot, dobra.
Wiesz co? Wiesz co, wkurzyłaś mnie na tej Lux. Wkurzyłaś mnie. Bardzo mnie wkurzyłaś w tym momencie. Wykurwiaj.
Mamereczkę, patrz te teraz.
To te place'y?
O kurwa, się wjebałeś. Czemu on tu już ma?
Patrzcie, wy idziecie tam, a ja wam stawiam portal stąd. Patrzcie. Atak. O kurwa. Macie portal, macie portal.
Here we go. Ale dziwka na Kassadinie.
Plus jeden.
To jest taka kurwa.
Cholera, teraz twoja kolej, twoja kolej for...
<laughs>
I se go wyzywam.
Ale ty... No to se go wyzywaj.
No i se go wyzywam.
Bo jest różnica między wyzwaniem e, ten, jakiegoś gościa, bo ten jak zamkniesz pizdę.
No i se go wyzywam.
Jest różnica między wyzwaniem artysty, a wyzywaniem mnie przez to, że kogoś słucham.
No se go wyzywam. No bo masz rozjebany gust muzyczny, bo słuchasz zjeba.
O, jest tak, jest tak. A dla mnie ty masz rozjebany gust muzyczny i co?
Nie, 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 ale moje zdanie jest kurwa bardziej cenio- cenione niż twoje, kurwa.
Jebany debilu. Nieprawda jest taka, że jesteś tak rozjebany.
Czekałem, kurwa, na ten argument. Dobra, to na którym sobie przypierdolę laścika przynajmniej.
No ale... Nic nie powiem, nic nie powiem. Powstrzymam się.
No zwyzywaj mnie i powiedz, żebym wyszedł, kurwa, no proszę cię.
Jebać cię.
Dobra.